Czar poezji polega na tym, że jest ona skrótem myślowym i metaforą i najczęściej marzeniem jeszcze. Te słowa Zbigniewa Herberta stały się mottem tegorocznej edycji Powiatowego Konkursu Poezji Śpiewanej i Recytowanej, który już od czternastu lat organizuje Szkoła Podstawowa imienia Marcina Kasprzaka w Starym Cykarzewie. Spośród siedemnastu uczestników większość stanowili uczniowie placówek oświatowych z terenu gminy Mykanów, ale nie zabrakło też reprezentantów gmin Kruszyna czy Przyrów oraz Częstochowy.
Nigdy nie brakuje chętnych. W tym roku wszystko było dosyć późno, ponieważ egzaminy majowe przesunęły terminy. Obawialiśmy się o to, ale okazało się, że nie mieliśmy e, powodu, ponieważ e, uczestników mamy pełną listę.
A pani zdaniem miejsce w tym współczesnym świecie na poezję no jest u tych dzieci też?
Zawsze musi być. Na poezję musimy zawsze znaleźć miejsce. Poezja nas uwrażliwia, pomaga nam zrozumieć świat, pomaga nam zrozumieć ludzi, dlatego na to miejsce musi być zawsze w edukacji.
Tym bardziej, że świat się zmienia, staramy się, by uczniowie w tym świecie, takim bardzo dziwnym w ostatnim czasie, znaleźli wytchnienie i taką szansę na refleksję właśnie w poezji, czy to poezji recytowanej, czy to poezji śpiewanej. Chcemy, by uczniowie wciąż pamiętali, że w ich sercach, umysłach jest miejsce na piękno, na wrażliwość i na mądrość, które niosą ze sobą wiersze i śpiewane, i recytowane.
Celem organizowanego rokrocznie konkursu jest rozbudzanie zainteresowania poezją recytowaną i śpiewaną oraz ukazanie piękna literatury polskiej. Zarówno organizatorzy, jurorzy, jak i sami uczestnicy podkreślają, że ma to wyjątkowe znaczenie w naszych coraz bardziej zdigitalizowanych czasach. Ich zdaniem w naszym życiu poezja wciąż jest potrzebna.
Uczy wrażliwości, uczy empatii, uczy takiego lepszego zrozumienia świata. Nie w sposób jakby taki trywialny, taki napastliwy, tylko że daje możliwość do zastanowienia się, no ale przede wszystkim też jakby empatii i myślę, że no warto po prostu czytać również te książki poetyckie i w ogóle warto czytać, no bo po prostu myślę, że poeci mają wyjątkową wrażliwość, pięknie mówią o miłości, o sprawach codziennych w sposób taki właśnie niecodzienny i myślę, że to jest takie ważne w tym wszystkim, żeby czytać tą poezję.
Na pewno rozwija, no a te komputery, no to tak siedzimy tylko w nich i w sumie spędzamy na nie cały, cały dzień, a w poezji możemy się właśnie rozwinąć, właśnie można się wyrazić.
Dobrze, że właśnie są te konkursy, dzięki nim właśnie pokazujemy, że ta poezja nadal żyje, że jest na tym świecie i się cieszę z tego powodu.
Powiedz, język polski jest twoim ulubionym przedmiotem. Jak to wygląda u ciebie w przypadku książek, poezji może?
No książek to tak zbytnio nie, ale jednak wiersze to moja taka ulubiona sprawa. No i język polski, no tak, tak dobry przedmiot.
Patronat nad wydarzeniem objęli starosta częstochowski Krzysztof Smela oraz wójt gminy Mykanów Dariusz Pomada, który przyznaje, że już w dzieciństwie zaszczepiono mu zamiłowanie do poezji, które nie minęło do dziś.
W moim wypadku to bardzo dużą rolę odegrała szkoła, bo na początku były to takie wierszyki, takie dziecięce, a potem już akademię. No i miałem takie szczęście, że nauczyciele wykształtowali taką dosyć dużą wrażliwość na, na poezję, na, na słowo nie tylko pisane, ale te mówione.
Konkursowe jury przy ocenie uczestników brało pod uwagę przede wszystkim dobór repertuaru, interpretację utworu, współgranie podkładu muzycznego oraz ogólny wyraz artystyczny.